Podobno działać tak trochę na swoją rękę, trochę się bujać. Trochę po grupie nowodworskiej, gdzieś tam podobno zahaczył się o Mokotów, więc po prostu postanowił on pójść na układ z prokuraturą i zostać tak zwanym małym świadkiem koronnym do grupy właśnie Szkatuły. Witam Państwa w dzisiejszym odcinku Miejsca Zbrodni. Znajdujemy się na cmentarzu Wawrzyszewskim, ale nie po to, aby pokazywać po raz kolejny Państwu groby polskich gangsterów czy ofiar polskich gangsterów. Dzisiaj opowiem Państwu o tej dzielnicy, w której się znajdujemy. Kolejna część historii grupy żoliborskiej. Dlaczego tutaj? Myślę, że nie tylko mi grupa żoliborska kojarzy się przede wszystkim ze śmiercią i egzekucjami, ponieważ praktycznie każdy członek grupy kończył swoją karierę w tym miejscu. Dzisiaj opowiem Państwu o wydarzeniu, które nie wydarzyło się tak dawno temu, ponieważ chodzi o osiemnastego listopada dwa tysiące dziesiątego roku, gdzie jeden z założycieli grupy żoliborskiej, Janusz P., pseudonim Jańcio, został zastrzelony koło swojego gospodarstwa domowego we wsi Błędowo. Opowiem Państwu historię tego, wbrew pozorom tajemniczego herszta grupy, ponieważ Żoliborz założyło parę osób, nie tylko jedna. I pokażę Państwu właśnie, jak to się stało, że jeden z hersztów przeżył aż pięćdziesiąt dwa lata. Zapraszam na odcinek. Grupa żoliborska wielu pasjonatom tematyki kryminalnej kojarzy się głównie ze Stefanem Księdzem, ale to jest nic bardziej mylnego, ponieważ hersztów było kilku. Dzisiaj opowiadamy o Jańciu i przedstawię Państwu mniej więcej, jak to wszystko historycznie miało wyglądać. Jańcio był notowany za kradzieże, rabunki. Wielu kryminalistów, mężczyzn, którzy już byli notowani, no, nie miało zbyt fajnej perspektywy, ale z pomocą przyszło miasto Warszawa i wybudowało hutę, dając takim ludziom pracę. To nie byli wbrew pozorom rdzenni warszawiacy. Zasięgnąłem języka u mieszkańców dawnego Żoliborza, dzisiaj Bielan. Opowiadali mi, że bardzo dużo osób, którym na przykład te osiedla na Wrzecionie pobudowano, to byli w większości mieszkańcy spoza Warszawy, którzy którzy wbrew pozorom dopiero w Warszawie osiedlili się, tak lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte. Postanowili Jańcio oraz właśnie Stefan, bo tak się poznali. Stefan był elektrykiem w Hucie Warszawa. I Jańcio, i podobno jeszcze było kilka osób, ale o nich to kiedyś myślę opowiem, zaoferowało Stefanowi jakby takie stworzenie takiego, można powiedzieć, kombinatu bandyckiego. Tu, tutaj nie było, uważam, takiego jedynego herszta, aczkolwiek wszyscy powoływali się na, na Stefana, że są od niego. Takim człowiekiem od spraw reprezentacyjnych był Wiesław Załuszczak, który tak gasił te wszystkie konflikty, na przykład o tym opowiadałem w poprzednim odcinku. Zapraszam serdecznie do Tutaj rządzili Żoliborscy, mapa północnej Warszawy. Zapraszam serdecznie do tego odcinka. Jak wiecie, te osoby też czasem miały swoje rodziny, swoje dzieci. Perspektywa tego, jak naoglądali na swoich ojców, nie była kusząca, a wręcz odstręczająca. To były niskie zarobki, to były trochę takie no, niesatysfakcjonujące warunki do życia. Te młodziki, które wychowały się na Wrzecionie, często dołączały właśnie do tej grupy Stefana. Jańcio pozostał ponoć aktywny w grupie. Podobno ściągał haracze na wolumenie. Podobno miał raczej taki właśnie, tak jak mówię, czynny udział przede wszystkim w handlu środkami psychoaktywnymi. Nie był on tak jak na przykład w Pruszkowie, że ci ludzie tylko siedzieli, zarabiali pieniądze, tylko działał czynnie na ulicach, ale nie był on stricte takim y, hersztem grupy, jak sobie ludzie wyobrażają, bo tak jak powtarzam, hersztem grupy domniemanie był Stefan. A o tym, jak Jańcio działał dalej na ulicach, opowiem Państwu za chwilę. Jedną z jego oryginalnych metod było haraczowanie tak zwanych woźników, ludzi, którzy ściągali z ulic powypadkowe samochody. Jańcio miał ich zmuszać do płacenia opłaty za każdy pojazd. Wymyślił, żeby opodatkować tutaj już ten teren całkowicie. To już były takie czasy, tak się rozbisurmanili ci wszyscy gangsterzy, że już nie tylko zbieranie haraczy od sprzedawców cennego sprzętu, często bardzo kruchego, o czym pisaliście, no już po prostu postanowili pójść o krok dalej i Jańcio miał to właśnie, tak jak powtarzam, opatentować. Ale jednak po obaleniu Stefana Księdza, tak się podzieliła grupa na dwie niezależne frakcje i no, Jańcio musiał się określić, po której ze stron jest. No i postanowił on podobno działać tak trochę na swoją rękę, trochę się bujać, trochę po grupie nowodworskiej, gdzieś tam podobno zahaczył się o Mokotów.
ale ostatecznie e, związał się z Rafałem S., pseudonim Szkatuła, o którym odcinek już robiliśmy. Zapraszam Was serdecznie do jego obejrzenia. I właśnie to ze Szkatułą można powiedzieć, że mm, kręcił największe lody, tak w cudzysłowie. Ale też to, ta współpraca, a późniejsza współpraca z policją, ponieważ będzie on zeznawał na grupę Szkatuły, tak naprawdę doprowadzi do go, go do grobu. W środowisku zaczęły krążyć plotki, że to właśnie Jańcio mógł mieć związek ze śmiercią Roberta B., pseudonim Bokserek. Do zabójstwa doszło dwunastego maja dwa tysiące szóstego roku na ulicy Broniewskiego. Bokserek miał zmierzać do pubu Tato. Nagle miało podbiec dwóch nieznanych sprawców i oddać kilka strzałów. Mężczyzna zginął na miejscu. W mediach pojawiały się sugestie, że to właśnie Jańcio miał umówić się z nim na to spotkanie. W ten sposób, według tych teorii, wystawił ofiarę w ręce zamachowców. Pojawiła się też hipoteza, że zabójstwo miało przynieść Jańciowi korzyść. Rzekomo po śmierci bokserka Szkatuła miał przyznać mu szerszy rewir działania. W półświatku mówiło się, że była to forma wynagrodzenia. Można powiedzieć, że to współpraca z nim spowodowała, że pozyskał on dość sporą wiedzę. I niestety przyszła kryska na matyska, jak to mówią. W dwa tysiące siódmym roku został aresztowany i postawiono mu zarzut udziału w grupie przestępczej oraz handel środkami psychoaktywnymi. I niestety przez właśnie tę historię organy ścigania złamały jego życiorys. Jańcio miał żonę oraz w drodze córeczkę, która miała się za chwilę urodzić, więc ym, policja wiedziała, że ta struna będzie najbardziej e, taka łatwa do przeciągnięcia, do urwania, do złamania kręgosłupa moralnego gangstera. Wylądował w więzieniu w Płocku. E, łamano go. Łamano go, miał perspektywę izolacji, e, braku widzeń. To wszystko przeraża wbrew pozorom. W związku z tym, że był przerażony, że przecież nie zobaczy córeczki, córeczka już potem przyszła na świat, ale utrudniano mu kontakty. Wiadomo, to nie jest to samo, jakbyś był w domu. Em, więc po prostu postanowił on, mm, pójść na układ z prokuraturą i zostać tak zwanym małym świadkiem koronnym do grupy właśnie Szkatuły.
I przez to, że zeznał on, zamknięto bardzo e, dużo chłopaków. E, poszła fama, że Jańcio już jest sześćdziesiątką. Uwierzcie, to, to, to <laughs> nazwanie kogoś e, sprzedajnym, konfidentem, to jest chyba najgorsza łatka w tym świecie. Policja zaczęła proponować, że damy ci ochronę, jeżeli cię straszą, jeżeli czujesz się zagrożony, to może jakiś coś zmienimy, tożsamość, cokolwiek, żeby cię, żeby cię jakoś po prostu schować. No ale Jańcio na to nie poszedł. Podjął się jeszcze pracy w zakładach jako szklarz. Sam mówił, że to jest pierwsza legalna praca, jakiej się w ogóle dotknął, bo ta w Hucie Warszawa to była to, no tak powiedzmy, na, na wpół to wszystko było legalne, bo równocześnie tworzył ten kombinat przestępczy. osiemnastego listopada dwa tysiące dziesiątego roku Jańcio zginął, a w bardzo prozaicznej, w bardzo prostej historii. Rozszedł on się po czasie ze swoją żoną, nieznane są mi powody dlaczego. Historia miała się tak, że em, pojechał on wraz już ze swoją nową partnerką, która dumnie jest nazywana narzeczoną, pojechali do gospodarstwa domowego, miejskiego w miejscowości Błędowo. To jest taka miejscowość pomiędzy Nowym Dworem, Pomiechówkiem. Takie, to jest, to jest wioska mająca trzysta dwadzieścia dwie osoby, jeżeli się nie mylę, więc naprawdę malutka taka, taka wioseczka, gdzie można było z pozoru, tak chyba jemu się wydawało, prowadzić spokojne życie i że chyba tam nic złego go nie sięgnie, ale jednak okazało się, że nie. Dwaj nieznani sprawcy mieli kręcić się wokół domu. Jańcio przyjechał właśnie z tego widzenia z córką do, swojej, do tego gospodarstwa domowego wraz z narzeczoną. Narzeczona otworzyła bramę, aby wypakować też zakupy, które były w bagażniku, i nagle ni z tego ni sowego dwóch nieznanych sprawców postanowiło zastrzelić Jańcia na oślep. Strzały leciały dosłownie wszędzie. Podobno Jańcio był bardzo zmasakrowany. Pisali, pisały wtedy gazety, że strzelcy byli no, nieumiejętnie przeszkoleni, że to było raczej wszystko takie na, robione na szybko, byle to, byle to wykonać. No jednak co się stało z narzeczoną? Narzeczoną uratowało tylko i wyłącznie to, że postanowiła schować się za murkiem, przez co nie była widoczna dla dwóch e, nieznanych sprawców, którzy w ogóle jej nie zarejestrowali. Później mówiło wielu sąsiadów, że podobno było słychać ujadanie psów, co już powinno jakoś tam Jańcia i jego narzeczoną zaalarmować, ale oni kompletnie nie myśleli, że w tym miejscu może się coś stać.
I ona tak naprawdę uszła z życiem. W późniejszym okresie próbowano zebrać, czy ona pamięta, jak może wyglądali sprawcy. Twierdziła, że nic nie widziała. Sąsiedzi twierdzili, że ktoś tam się kręcił od jakiegoś czasu i to właśnie w miejscu zabójstwa. Zrobiono jeden, jeden dosłownie portret pamięciowy, który pokazywał takiego mężczyznę z, z nażelowanymi włosami, takimi bardzo delikatnymi rysami, ale sprawców nie odnaleziono do dzisiaj. Sprawa została umorzona. Z takich ciekawostek miejscowa policja starała się zatuszować całe to wydarzenie. Powiedziano, że gdzieś tam z takich różnych źródeł i medialnych, że no nie mogło to wypłynąć. Wiecie co, to jest tak też, że kiedy masz świadka dużego czy małego, to wbrew pozorom organy ścigania obiecują ci pełne bezpieczeństwo, a tutaj dzieje się taka rzecz. To jest pewnego rodzaju blamaż na tej instytucji, że ktoś, kto idzie na współpracę i jest mu oferowana jakaś tam, jakiś, jakaś tam protekcja, no jej nie dostaje, a zostaje zastrzelony w bardzo brutalny sposób. Tak też stało się z Jańciem. Policjanci od, bar, jak, od jakiegoś czasu mieli podejrzewać, że on był właśnie o tym, co wspominałem wcześniej, że miał być odpowiedzialny za, e, za śmierć e, Roberta, pseudonim Bokserek, w celu właśnie takiego poszerzenia wpływów, że to on miał w ogóle to spotkanie zainicjować, że ci, i to też popatrzcie, dwaj strzelcy. Zawsze w tej historii grupy żoliborskiej pojawiają się dwaj nieznani sprawcy. Jak już historię Żoliborza trochę wam opowiadam, to możecie chyba łatwo stwierdzić, że ta historia się po prostu powtarza. Jancio i tak już był spalony, nie był już znaczącą postacią. Już po rozbiciu tych frakcji musiał no, upaść znacznie niżej. Bycie w grupie Szkatuły, czyli człowieka o wiele młodszego od Jancia, to był, to, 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 to była degradacja w tym, w tym świecie przestępczym. Jak widzą Państwo, grupa żoliborska była nawet w tych późniejszych latach naznaczona krwią, śmiercią, egzekucjami, zabójstwami, wystawianiem jednego i drugiego. Niewielu udało się przeżyć. Można powiedzieć, że z pełną odpowiedzialnością, że niektórym to więzienie właśnie uratowało życie.
Napiszcie koniecznie, co wiecie o postaci Jańcia. Udało mi się z tego wyłuskać tyle, ile mogłem, tyle, ile mogłem się dowiedzieć. Napiszcie proszę w komentarzach na ten temat. My oczywiście spotykamy się w kolejnym odcinku Miejsca Zbrodni za jakiś czas. Jak wiecie, odcinki staramy się wstawiać regularnie. Zachęcam Państwa do subskrypcji, dania łapki w górę yy, oraz dołączajcie na nasz Instagram Miejsce Zbrodni, a my widzimy się w kolejnym odcinku i żegnam ze starego wtedy Żoliborza, a dzisiejszych Bielan.